Wyzwania rzucone miłości, czyli czterdziestodniowa podróż pogłębiająca miłość, zwana również małżeńskim zestawem naprawczym. Dzień trzynasty. Miłość jest sprawiedliwa. Dzisiejszy fragment Pisma Świętego pochodzi z Ewangelii według świętego Marka, rozdział trzeci, werset dwudziesty piąty. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Dzisiejsze wyzwanie. Porozmawiaj ze współmałżonkiem na temat ustalenia pewnych zdrowych zasad wspólnego zaangażowania w domu. Jeśli twój małżonek nie jest gotowy na to, sam napisz te zasady i trzymaj się ich podczas kolejnych nieporozumień. Jeśli dom jest wewnętrznie skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać.